No i kochani, to ostatni właściwie dzień tego białego tygodnia dla nas, bo jutro już msza wieczorem jest niedzielna i nabożeństwo. Oczywiście można na nabożeństwo przyjść i na mszę też niedzielną, ale dzisiaj tak oficjalnie kończymy ten biały tydzień. Chciałem przede wszystkim podziękować tym, którzy byli przez cały tydzień albo prawie wszystkie dni tego tygodnia bardzo ładnie. <clears throat> No i przede wszystkim podziękować tym, którzy byli, ale nie tylko, że byli, ale też pokazali, że dorośli do tego, dorośli do tego, żeby przyjąć Komunię Świętą. Bo niestety, i muszę to powiedzieć, przepraszam, że mówię to dzisiaj, przepraszam, że mówię to z tego miejsca, ale niestety to był pewien egzamin, którego niektórzy nie zdali. I nie będę wymieniał teraz po nazwiskach, ale z niektórymi sobie jeszcze zdążę może porozmawiać. Myślę, że każdy powinien sobie teraz zrobić taki krótki rachunek sumienia z tego, jaki to był tydzień. To miał być dla niego tydzień dziękowania, to miał być dla niego tydzień spotkania z Panem Jezusem. A jaki to był ten tydzień? Nie bez powodu tak bardziej zerkam tutaj na moją prawą stronę i częściowo tam już poprzesadzałem dzisiaj też nie bez powodu. Ja wiem, że mieliśmy dużo czasu takiej pandemii, gdzie byliśmy w domu, nie chodziliście na mszę świętą, nie chodziliście do kościoła, mogliście się odzwyczaić i zapomnieć od tego, co to jest Kościół, ale to, co niektórzy rzeczywiście tutaj odstawiali, to już przechodzi rzeczywiście no, kultury, w jakieś, jakieś zasady. Moi kochani, nie mówię tego, żeby, żeby tutaj was teraz piętnować w jakikolwiek sposób, tylko tak jak mówię, mówię to po to, żebyśmy sobie wszyscy, żebyście sobie wszyscy zrobili rachunek sumienia. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim dziękuję tym, którzy potrafili się zachować i zdali ten egzamin, bo takich jest zdecydowana większość i myślę, że ci, którzy zdali, to to wiedzą. Natomiast jeżeli ktoś w rachunku sumienia uzna, że nie zdał i nie potrafił się zachować na mszy na przykład, czy na nabożeństwie, to w niedzielę teraz, przed mszą świętą, i to jest też prośba do rodziców, co trzeba zrobić?
Do spowiedzi. Już. Bo to jest poważny grzech. Jeżeli ktoś w kościele na mszy świętej nie potrafi się zachować. Dość. Tyle, bo nie, nie chcę, nie chcę tutaj wpaść w takie krytykanctwo. Ale to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, żeby umieć w kościele, zwłaszcza jeszcze jak się siedzi w pierwszej ławce, samemu z kolegą i być odpowiedzialnym za tego, za siebie i za kolegę i po prostu nie przeszkadzać. Spotykamy się tutaj rzeczywiście z Panem Jezusem. Myślę, że dla większości z nas było to rzeczywiście ważne spotkanie z Panem Jezusem. Dziękowaliśmy za mszę świętą, dziękowaliśmy za sakrament pokuty. Bardzo ważna rzecz. Proszę wszystkich, żeby też pamiętali o tym, że jak minie miesiąc mniej więcej po komunii, żeby tam w lipcu czy w sierpniu skorzystać z sakramentu pokuty, a potem jeszcze we wrześniu, to wam już siostra powie o pierwszych piątkach miesiąca, to żeby tak zacząć od września. Ale żeby też przez wakacje pamiętać o tym, żeby iść sobie jeszcze do spowiedzi na spokojnie i żeby zawsze być przygotowanym do tego, że mogę przyjąć Pana Jezusa do swojego serca. Mogę spotkać się z Nim w Komunii Świętej. Miałem dla was dzisiaj jeszcze jedną taką propozycję i prośbę w zasadzie i teraz to się nawet boję, patrząc na niektórych, proponować, ale proponuję wszystkim. Mianowicie wiecie może, że, że niektórzy z waszych kolegów i koleżanka nawet jedna po tej komunii wcześniejszej, którym przyjęli, była pierwsza grupa, no postanowili spróbować i też przy ołtarzu tutaj służyć jako ministranci i ministrantki też, bo też mówię do dziewczyn. Oni w niedzielę sobie, sobie przychodzą już, uczą się. Ten czas wakacyjny to jest też, żeby się czegoś nauczyć. Mam dla was propozycję, żeby po prostu przyjść w niedzielę przed mszą, na którąkolwiek mszą, mszę będziecie. Dziewczyny też, do was też mówię. Czy na siódmą, czy na ósmą trzydzieści, czy na dziesiątą. Jeszcze jest teraz układ, jeszcze normalny jest, nie? Tak, jeszcze nie jest wakacyjny. To więc więcej tych mszy. Przyjść tam do zakrystii, wcześniej troszeczkę, tam wam się znajdzie jakieś, e, jakiś strój, bo nie w tych, nie w tych komunijnych swoich, tam znajdziecie, jak, znajdzie wam pan kościelny jakiś strój, ja tam też coś wygrzebię, jak, będzie, jak będę. No i spróbować. Spróbować. To nie chodzi o to, że już wszyscy akurat muszą zostać teraz, ale spróbować To taki czas wakacyjny prawie, żeby się nauczyć, popatrzeć, przypatrzeć, jak to wygląda, jak to wygląda tutaj od środka. Proszę się nie bać, że nie ma, że nie będziecie mieć czasu, że nie będziecie, że macie milion zajęć. Ja wiem, że macie zajęć, dlatego też przez wakacje to jest dobry czas, żeby spróbować, a potem od września można sobie naprawdę wszystko poukładać tak, żeby było dobrze. Jeżeli rzeczywiście ktoś przejmuje się, przejął się tym Panem Jezusem, spotkaniem z Panem Jezusem, jeżeli ktoś rzeczywiście chciałby lepiej jeszcze z tym Panem Jezusem się spotkać, to nie ma lepszego miejsca niż, niż przy ołtarzu. I warto z tej oferty skorzystać. Jasne? Zapraszam w niedzielę. Mam nadzieję, że jak najwięcej Was się zjawi. I ostatnie ogłoszenie, to jest przypomnienie do, o tym, że jutro, wiem, że dużo z Was jutro tą Ciuchcią Beskidzką jedzie. Kto jedzie? Ręka w górę. No to przypominam, że rano tutaj się spotykamy i tu na parkingu przy Starym Cmentarzu, tak? Proszę? Koło południa będzie powrót. Do, dokładnie się nie da powiedzieć, koło południa będzie powrót. Ja sobie tylko sprawdzę, o której dokładnie my się tam gromadzimy. O ósmej, o ósmej rano, tak. No, a powrót koło południa, jedenasta trzydzieści, może dwunasta, nie później. Dobrze? No, to postarajmy się teraz uczestniczyć dobrze w tej mszy świętej, żeby jeszcze dzisiaj jakoś umieć podziękować, a może czasem przeprosić Pana Jezusa za to, co trzeba przepraszać, ale przede wszystkim dziękować za ten czas komunii. Bóg zapłać.